Zastanówmy się, co to znaczy mieć rację. Jeżeli na przykład mamy taką sytuację, że na dworze jest dziesięć stopni, a woda ma osiem stopni, e, i ja sobie wskakuję do tej wody, no to ktoś się zapyta, czy woda jest ciepła i <laughs> powiedzmy większość osób by powiedziała, że jest zimna, lodowata, a ja powiem, że jest ciepła, super i fantastycznie się w niej pływa. I kto ma rację w takiej sytuacji? Czy tamta osoba, która powie, że jest zimna, czy ja, że jest ciepła? No bo to są dwa zupełnie osobne zdania, a tak naprawdę dotyczą jednej tej samej sytuacji. I tu myślę, że dla każdego będzie to dosyć jasne i proste do zrozumienia, że e, i ja mam rację, i on ma rację. Czyli dla mnie to woda jest ciepła, dla niego jest lodowata i nie ma tutaj tak jakby sprzeczności. Natomiast jeżeli chodzi o inne sytuacje, bardziej skomplikowane, jak na przykład zdrowie, to tutaj mam wrażenie, że ludzie kompletnie nie ufają swoim własnym przeczuciom, swoim własnym doświadczeniom i nie, nie pojmują tak jakby tego, że dla jednej osoby racja, racją może być coś zupełnie innego niż dla innej. I na przykład e, <laughs> mówi się, że trzeba wypić dziennie dwa litry wody, a jak jest gorąco, to trzy. I, i to jest racja. I większość osób w to wierzy. I myśli sobie, że jak nie wypiję, jak wypiję tylko pół litra, to jest za mało, a jak wypiję pięć litrów, to jest za dużo i muszę coś z tym zrobić, albo jak tego nie robię, to, to że jest źle. Natomiast, no ludzie kochani, ogarnijcie się. E, to wszystko zależy od bardzo, bardzo wielu rzeczy. Nawet ja, Aneta Klimek, ważąca tyle i tyle, jednego dnia potrzebuję pięciu litrów wody, a drugiego dnia potrzebuję pół litra wody. Bo jeżeli na przykład tego dnia zjadłam e, pięć paczek ciastek i kilo orzeszków, no to mój organizm będzie potrzebował do przetrawienia tego dużo więcej wody niż jeżeli następnego dnia zjem arbuza, jabłko i ananasa. To wtedy praktycznie wcale wody nie potrzebuję. No i tutaj jak się ma zdanie e, powszechnie obowiązujące na temat dwóch czy trzech litrów wody do, do danej sytuacji. Tak samo jest w mnóstwie innych rzeczy. Tak samo można, nie wiem, schudnąć na diecie, gdzie się je samo mięso i tłuszcz, tam jakieś keto czy coś, a można schudnąć tak jak ja, jedząc same warzywa i węglowodany i nie jedząc zero białek zwierzęcych, nie mówiąc już o mięsie, i, i czuć się świetnie. I, i kto ma rację wtedy? No nie ma jednej racji. Tak samo jak jest w, w, w każdej jednej dziedzinie. Polecam wszystkim zainteresowanie się eksperymentem Milgrama, który bardzo fajnie to pokazuje, ale na ten temat jest już tyle powiedziane, że już nie będę się tutaj roztemacać. Ale yy, ludzie Bardzo ufają autorytetom. Ja wiem na swoim własnym przykładzie, dlatego że ja sama byłam uznawana za autorytet z, z samego tylko tego powodu, że pracowałam w sklepie, stałam za ladą i ludzie przychodzili i pytali mnie, jaki aparat jest najlepszy, jaki aparat kupić, co będzie najlepsze dla nich. I ja byłam dla nich autorytetem bardzo często, no nie mówię, że zawsze, ale bardzo często wystarczyło, że stoję za ladą w koszuli i <laughs> sprzedaję aparaty i ludzie myśleli, że ja się na tym tak totalnie znam, że ja im lepiej doradzę, niż oni sami mogą sobie wybrać. I faktycznie no, miałam doświadczenie w tym. Wiedziałam na ten temat bardzo, bardzo dużo i mogłam z bardzo dużym prawdopodobieństwem komuś doradzić coś, co będzie dla niego dobre. I ta osoba wtedy nie musiała, yy, nie musiała poświęcać bardzo dużo czasu na, na wyszukiwanie tych informacji, które ja miałam w głowie i no i faktycznie to, to mogło się sprawdzać. Natomiast nie zawsze. Czasami było tak, że ja byłam na dziewięćdziesiąt procent przekonana, że dla danej osoby lepszy będzie ten aparat. Ta osoba wybrała zupełnie inny aparat i była bardzo zadowolona i przychodziła później z opinią, że cieszy się, że wybrała właśnie ten, a nie tamten. I jest super. I, i kto ma rację w tym momencie. No i właśnie w każdej dziedzinie tak jest. I można stosować rady jakichś osób uznawanych z jakiegoś powodu mniej lub bardziej racjonalnego za autorytet. Można te rady stosować jako wskazówkę po prostu. Jakiś tam nadać sobie kierunek swoim rozważaniom. Natomiast decyzję o swoim życiu każdy musi podjąć sam, dlatego że każdy sam ponosi konsekwencje swoich działań. Bo ja mogłam komuś doradzić dany aparat, ale to ta osoba będzie robić nim zdjęcie, ta osoba będzie je obrabiać, ta osoba będzie to wstawiać i to tak naprawdę on będzie ponosić konsekwencje, a nie ja. Więc to do niego należy ostateczny wybór. Tak samo do każdego należy ostateczny wybór, czy będzie na diecie wegańskiej, czy keto, czy, czy na jakiejkolwiek innej, czy pije wody tyle, czy tyle. Czy będzie robić tak, czy tak, czy będzie pić alkohol, czy nie pić alkoholu, jeździć rowerem, czy nie jeździć rowerem. I dla każdego zupełnie inny wybór może się okazać lepszy. I naprawdę ludzie, zaufajcie swojej intuicji, bo e, No powiedzmy, że aparat nie, nie będzie jakoś super, e, no na niektórych życiu będzie bardzo ważyć wybór, jaki aparat, natomiast na temat zdrowia na przykład, no to to jest bardzo ważna sprawa w życiu. Jak nie, nie jesteśmy zdrowi, to ciężko jest cokolwiek robić, ciężko jest wstać z łóżka i ciężko cokolwiek działać, rozwijać się, jeżeli nie mamy zdrowia. I to naprawdę warto podejść do tego bardzo, bardzo poważnie i podjąć samemu decyzję na temat swojego zdrowia, a nie słuchać bezmyślnie kogoś. Dla bardzo wielu ludzi ktoś, kto założy biały fartuch, jest autorytetem. No to, to akurat powiedzmy wiem z, z tego, że się uczyłam o marketingu i o reklamie i tam było jasno <laughs> powiedziane, że jak reklamujemy lek czy coś, co ma wpływać na zdrowie, no to po prostu dajemy aktorowi biały fartuch i <laughs> ludzie wierzą w to, że to jest lekarz i że yy, nie wiem, albo na przykład, że to jest dentysta i że ta to pasta jest wyborem wszystkich dentystów i musicie kupować tą pastę, to będzie dla was najlepsze. I no prawda jest taka, że ludzie się nabierają na te reklamy, tak samo jak ludzie się nabierają na to, co mówią lekarze. I tutaj wystarczy, że ktoś ma jakiś tam tytuł i ludzie biorą go za autorytet, bo to jest lekarz. A nikogo nie interesuje, czy ta osoba chodziła na zajęcia, czy nie, czy sama pisała pracę, czy ktoś jej pisał, czy miała trójki, czy piątki, <laughs> czy odbywała praktyki sumiennie, czy nie. To jest lekarz, więc to jest autorytet. I powiedzmy ludzie chodzą do lekarza i mają przeczucie, że ten lekarz może jednak nie robi najlepszej rzeczy, typu na przykład wypisuje receptę na leki zamiast e, zaproponować komuś jakąś terapię, jakąś rehabilitację i ci ludzie słuchają tego lekarza zamiast słuchać swojego przeczucia, albo no, w najlepszym wypadku po prostu zmienią lekarza, który, który przypisze im coś innego. Natomiast no, ja myślę, że warto, warto słuchać siebie i podejmować decyzje samodzielnie na temat swojego życia, kierować się wskazówkami, słuchać mądrych ludzi, ale samemu podejmować decyzje, dlatego że każdy sam będzie podej- po... każdy sam będzie ponosić konsekwencje swoich wyborów.
Wystarczy, że tak naprawdę najczęściej wystarczy, że ktoś jest wystarczająco pewny siebie, żeby uchodzić za autorytet. Czyli jeżeli ja na przykład mam dość dużą pewność siebie w doradzaniu komuś, w wygłaszaniu swoich poglądów, no to ktoś bierze mnie za autorytet i pyta mnie, co mam robić w danej sytuacji. No nie, nie słuchaj mnie. I nawet tego, co teraz mówię, nie, nie słuchaj mnie, przemyśl to i podejmij sam decyzję, czy będziesz robił to, co ja mówię, czy nie. Naprawdę ludzie, myślcie. I, i to, to takie, takie słowa ode mnie dzisiaj. Dzięki serdeczne.